Jeżeli chcesz, to możesz sobie te ustawienia zaawansowane w układaniu jadłospisów, czyli tutaj te podświetlenia właśnie kolorowe, albo właśnie te kropki, które Cię informują o przekroczeniu kaloryczności, albo te rozkłady procentowe. Możesz je sobie wyłączyć. Wtedy wyłączasz je, klikając w tą, w tą flagę. Możesz też włączyć, jeżeli jakiś jadłospis jest z jakiegoś powodu wyłączony. Więc tutaj masz pełną dowolność, czy chcesz, aby te kolory się podświetlały, czy nie. Zdajemy sobie sprawę, że nie każdy dietetyk chce, aby jadłospis był taki kolorowy, niektórych to rozprasza, więc po prostu wtedy jest możliwość tego wyłączenia.